Hej, ja jestem Potion, dziękuję za 160 subskrypcji i zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. I w tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić takiego fajnego embeda, jak widoczny teraz jest na ekranie, bez dodawania żadnych botów na serwer. Więc najpierw wchodzimy w ustawienia dowolnego kanału na naszym serwerze, na którym ma zostać wysłany embed, zakładka integracje, webhooki, stwórz webhooka. Mogę go nazwać, ale to nie jest zbytnio ważne. I kopiuję adres URL webhooka. Teraz przechodzę do przeglądarki internetowej, wpisuję discord.club. W prawym górnym rogu klikam dashboard i tutaj powinienem wkleić adres URL webhooka. W nazwie użytkownika, czyli tak samo jak ja wyślę wiadomość, będzie na górze, to tak samo jak webhook wyślę, będzie na górze. Więc na przykład wpiszę nazwę regulamin. W avatar URL można wkleić link do awataru naszego webhooka, to znaczy jaki chcemy, żeby miał awatar. Na przykład ja wkleję link do jakiegoś zwoju, to zmieni się awatar na zwój. W kontencie wiadomości mogę wpisać treść zwykłej wiadomości, na przykład regulamin, i mogę kliknąć przycisk Send Message. I jak widać, wysłała się wiadomość. Tutaj message ID or URL mogę wkleić link lub ID wiadomości wysłanej przez tego webhooka, aby ją edytować. I jak wziąć ID albo URL, aby klikamy w zakładkę więcej i kopiuj link wiadomości, a jeżeli chcemy zrobić to przez ID, to musimy mieć włączony tryb dewelopera i kliknąć kopiuj ID. Żeby włączyć tryb dewelopera na wersji Canary, musimy przejść do zakładki zaawansowane i odznaczyć tryb dewelopera, a na wersji stabilnej, o ile jeszcze nie zaktualizowali jej, przechodzimy w zakładkę wygląd i tutaj na dole powinien być tryb dewelopera. Pliki, można załączyć po prostu jakieś pliki do tej wiadomości, ale teraz przejdźmy do embedów. Najpierw usunę po prostu tą treść tej wiadomości i stworzę nowego embeda. Autor embeda, czyli na przykład Potion, to znaczy ja wpisuję Potion i pojawia się Potion na samej górze.
URL autora, czyli dokąd będzie prowadził link po kliknięciu w tekst autora. Ja wpiszę swój adres kanału. Author icon URL, możemy wkleić link do awatara. Ja wkleję link do swojego i tutaj mamy Hermionę machającą. W tytule embeda wpisujemy to, co jest pod autorem, na przykład regulamin. I w kolorze embeda mogę ustawić jakiś fancy kolor, na przykład regulamin, nie wiem, mi się kojarzy z jakimś takim pomarańczowym, dajmy na to. I description, czyli to, co jest na samym dole mniej więcej, na przykład regulamin serwera. Można zapisać od tutaj w ten sposób regulamin, ale ja pokażę Wam, jak zapisać regulamin w fieldach. W URL to URL, do którego będzie prowadził po kliknięciu tytuł. Ja wkleję znowu link do swojego kanału. Image URL, to znaczy to jest obrazek, to ja wkleję regulamin, czyli obrazek, to jest ten duży obrazek, a thumbnail URL to jest thumbnail, miniatura w prawym górnym rogu, taka pomniejszona. Tylko muszę to. Footer to jest footer, czyli to był regulamin i na dole pojawi się to był regulamin. W timestamp mogę wpisać datę, mniej więcej datę, do której odnosi się dany embed. Ja wpiszę aktualną datę. Footer icon URL, czyli ikona footera po lewej stronie. Na przykład to. I teraz jak dodać fieldy? Fieldy dodajemy po prostu klikając ten plusik i na przykład zabrania się i wpisujemy tytuł fielda i opis fielda. A czasami nie zaktualizuje się podgląd, to wpisujemy cokolwiek w polu content i to resetujemy. I mamy takiego embeda. Teraz na timelapsie stworzę embeda do regulaminu, który już prawdopodobnie widzieliście wcześniej.
Flames and fire. I know you are done with me. It's just fired.
Dobra, i mamy mniej więcej gotowego naszego embeda. Teraz możemy go wysłać przyciskiem Send Message i został ładnie wysłany embed. Możemy go edytować, na przykład wpisując tutaj piesek, piesek. To nie jest piesek, piesek, ale trudno i klikamy przycisk Edit Message. No i teraz pojawiła się nasza wiadomość nad embedem. Dziękuję za uwagę. Zachęcam bardzo, bardzo do zasubskrybowania mojego kanału, do lajkowania tego filmu i jeszcze raz do subskrybowania mojego kanału, bo mam więcej lajków pod filmem niż subskrypcji z niego, a subskrypcje są bardzo potrzebne, proszę Państwa. I zapraszam też na inne moje filmy. Tutaj będą się wyświetlały moje propozycje po obejrzeniu tego filmu. I to by było na tyle, pa.
It's just fire. I was wrong, but I made it right. You came begging day and night. I don't wanna hit the bottom.